Dzisiaj porozmawiamy o organizacji studenckiej oraz o zmianach i doświadczeniu zawodowym, jakie można dzięki temu zyskać. No ale może na początek. A E G E to największa europejska organizacja studencka, która już od piętnastu lat swój oddział ma w Zielonej Górze. Może powiedz naszym słuchaczom co nieco więcej o tej organizacji.
No tak, no jest to, jak tak jak powiedziałaś, największa organizacja studencka, jednakże warto zaznaczyć, że jest to największa organizacja studencka, która jest jednocześnie interdyscyplinarna. Co to oznacza? To no, tyle, że nas nie interesuje tak naprawdę, czy ktoś studiuje prawo, medycynę, czy ktoś studiuje politologię, czy historię, czym kto się interesuje. My tak naprawdę przyjmujemy do naszej organizacji wszystkich ludzi, bo to my w nich dopiero kreujemy tak naprawdę pasje, które gdzieś tam w nich drzemią, i pomagamy je rozwijać. Na tym polega ta interdyscyplinarność. Jesteśmy w stanie tak naprawdę pomóc każdemu, najpierw go dobrze, mówiąc kolokwialnie, przeczytać, a później pokazać mu, w jaki sposób ma się rozwijać dalej.
A czy,
Dajemy na to materiał, wiedzę.
a czy zdarzyła się na przykład osoba podczas tych piętnastu lat działalności, której po prostu nie przyjęliście, bo był jakiś konkretny powód ku temu?
To znaczy generalnie nasza organizacja jest wolontariatem. My nie możemy nie przyjąć kogoś de facto. Ale fakt jest taki, że mamy jakieś tam nasze statutowe e, założenia, które należy spełniać i jeżeli tego się nie robi, to osiąga się bądź nie, w zależności od tego właśnie, co się robi, jakiś konkretny statut. E, I status, przepraszam. I jeżeli ma się taki na przykład status osoby członka o ograniczonych prawach na przykład, to dlatego właśnie, że czegoś się nie wykonuje. A były też sytuacje, gdzie osoby zostały na przykład usuwane ze względu właśnie um, braku dogadania się i jakiejś tam interakcji, no ale to, to, to tak jak wszędzie, no. Ludzie się wymieniają, rotacja jest, rotacja jest wszędzie. Jednakże mówię, no, to stowarzyszenie jest, jest najbardziej otwartym tak naprawdę stowarzyszeniem i na uczelni, i, i w ogóle w środowisku młodzieżowym, ze względu na to, że właśnie jest interdyscyplinarne.
A co można zyskać dzięki działalności w tym stowarzyszeniu? No bo wiadomo, osoby zapisują się po coś, no często też wiadomo dla fajnego kontaktu z młodzieżą, ale często również ze względu na przyszłą pracę.
To są generalnie y, bardzo duże korzyści, ale to są korzyści w zależności od danej osoby różne. Ponieważ przychodzi na przykład do nas taka Anita, dajmy przykład, e, i, i ona mówi, że ona chce robić to, że chce robić tamto, że ona umie to i umie tamto i ona już jest ukierunkowana w pewien sposób, bo ona dokładnie wie, po co przychodzi. Więc my to staramy się w niej budować i właśnie ona tak Zdobywa doświadczenie w jakichś nurtach, które ją już konkretnie interesują. Na czym to polega dokładnie? Otóż wyobraźmy sobie, że przyszedł do nas kiedyś, i to jest sytuacja z życia wzięta, taki jeden chłopak, on był bardzo taki skryty, to znaczy generalnie siedział na naszych zebraniach dość długo i tak naprawdę nic, nic nie wnosił, ale stwierdziliśmy, że może faktycznie jest to nasza wina, bo, bo sami też dobrze go nie wypytaliśmy, nie, nie spróbowaliśmy go w różnych sytuacjach. No i faktycznie gdzieś po jakimś zebraniu zapytałem go, słuchaj Artur, a powiedz mi tak naprawdę, czym ty się interesujesz? A on mówi, wiesz co, ja to się mega interesuję filmami. No i zaczął mi o tym opowiadać i zauważyłem, że ten koleś naprawdę w głowie ma tylko i wyłącznie kinematografię. E, więc y, zaproponowałem mu, słuchaj, no e, pewnie nie wiesz, jak to możesz rozwijać. On mówi, no właśnie, wiesz co, no przyszedłem, bo chciałbym, ale nie wiem jak, nie wiem, czy chyba u was się nie odnajdę. Ja mówię, bardzo dobrze się odnajdziesz, bo pokażemy ci na przykład, w jaki sposób możesz zrobić y, noc filmową na uczelni. Damy ci możliwość skontaktowania się z jakimś klubem, który by to mógł przyjąć u siebie. Pokażemy ci, w jaki sposób ogłosić to, rozreklamować, jak pozyskać jakieś fundusze czy inne materiały. No i tak doszło do faktycznie tego, że, że ta noc się odbyła i on spełniał swoje jakieś ambicje. I to jest przykład taki, powiedzmy, dość mały. Ale są też osoby, które spełniają ambicje bardzo górnolotne, bardzo wysokie. Um, są osoby, które, które przychodzą do nas tylko i wyłącznie po to, żeby się rozwijać, kłaść nacisk na rozwój i wyjeżdżają na szkolenia non-stop. Starają się rozwijać samego siebie, swoje C V. Um, mówię, każdy znajduje tu coś dla siebie i nie mogę powiedzieć, jakie są y, jakby zyski z tego, że jest się w tej organizacji, bo każdy ma inne, swoje.
No ale jak widać można. Działalność w A E R to jest zmiana, można się nauczyć wiele pod kątem przyszłego doświadczenia zawodowego, czy też organizacji nawet różnego typu szkoleń. No ale również można zyskać, jeżeli chodzi o nasz rozwój, o naszą zmianę, nabranie pewności siebie. No ale o tym, myślę, porozmawiamy już po chwili muzyki. Ciśnienie dzisiaj dość niskie i widzę, że nam, nam gość usypia. No ale teraz, żeby oczywiście nawiązać do tematyki audycji, do Małej Czarnej, no to nie omieszkam zapytać o kobiety, no bo przecież działalność w A E R to zmiana. Sama byłam świadkiem zmiany jednej z dziewczyn z szarej myszki w bardzo przebojową osobę. Bartek, wyjaśnij mi, jak to się dzieje.
Hm. To jest, to jest nieodgadnione do, od, od, od początku, gdy jestem w tej organizacji, to już pięć lat. E, faktycznie jest tak, że ludzie, którzy przychodzą, e, bardzo mocno pobudzają samego siebie. Tylko że nie, nie pobudzają jakby doraźnie w danych sytuacjach. Ta osoba jest tylko w niektórych zdarzeniach taka przebojowa, ale po prostu zmieniają osobowość. Jak to wygląda? No, naj, naj, najważniejsze jest, żeby wyjechać. Pierwsza, to jest pierwsza podstawowa sprawa. A E R generalnie skupia się na tym, że oprócz organizowania eventów wszelkiej maści i szkoleń dla studentów, Takim bardzo ważnym punktem są podróże. No i yy, takie podróże to, to konferencje, którą między innymi my organizujemy i podejrzewam, że później o niej porozmawiamy.
Oczywiście.
Yy, I taką konferencję właśnie, właśnie odbyliśmy w Zabrzu pół roku temu. No i właśnie pojechała z nami tam nasza koleżanka. Yy, dwieście osób, cztery dni, niesamowita atmosfera. Ludzie jak z zewnątrz na to patrzą, to mówią trochę na to czasami, że to jest sekta. Ja się trochę z tym zgodzę, ale, ale, ale fakt jest taki, że, że, że oddziałuje to bardzo pozytywnie na wszystkich. No i właśnie tak było z nią. Po powrocie ona się totalnie zmieniła. Ona całe zebrania wcześniej siedziała cicho, nic nie mówiła, gdzieś tam pomogła, coś tam, ale tak naprawdę nie było to jakieś skonkretyzowane. I nagle, gdzie myśmy przyjechali stamtąd, to było takie boom. To był moment. I później wyjechaliśmy jeszcze mm, do Grecji na Agorę. To jest taki największy zjazd naszej organizacji, tysiąc delegatów z całej Europy. Właśnie ja byłem i, i owa, owa dziewczyna. Pojechaliśmy, wróciliśmy stamtąd i ona była totalnie odmieniona. Ona nabrała pewności siebie, zaczęła poznawać mnóstwo ludzi i wtopiła się w to towarzystwo i w ten klimat tak strasznie, że stała się kompletnie takim, takim nieodłącznym elementem całej naszej układanki, który teraz tutaj mamy.
Wspomniałeś teraz o network meetingu, które było organizowane w Zabrzu pół roku temu, no jednak w najbliższym czasie organizowane będzie również wydarzenie Network Meeting w Zielonej Górze. Dla kogo ono będzie i na czym dokładnie polega?
Tak, jest to cykliczne wydarzenie, co pół roku odbywa się w różnych miastach, jest to przechodnie wydarzenie, nie tak, że kilka razy, w kilku miastach naraz. W każdym razie, no teraz mamy Network Meeting w Zielonej Górze, tak jak powiedziałaś. Jest to bardzo duże wyróżnienie dla naszego oddziału, bo będziemy gościć tutaj około dwustu osób z całej Europy przez cztery dni. Będą to konferencje, będą to debaty, będą to panele dyskusyjne, warsztaty z umiejętności miękkich, z radzenia sobie tam ze stresem, jakieś wystąpienia publiczne, pozyskiwanie funduszy, będą rozmowy o trudnych tematach, będzie na pewno rozmowa, duża debata z udziałem honorowego konsula Ukrainy i projektu Eastern Partnership Project, gdzie będziemy rozmawiać o bezpieczeństwie w Europie względem stosunków ukraińsko-rosyjskich, gdzie będzie i strona ukraińska, i rosyjska, i obie będą się wypowiadać, będzie to na zasadzie takiej luźnej debaty. Będzie na pewno spotkanie z, z kilkoma naszymi sponsorami, gdzie będą mówić o różnych atrakcjach, o atrakcjach, o różnych akcjach P R-owych, które sami przeprowadzają, żebyśmy my też mogli się czegoś od nich nauczyć. Bardzo, bardzo dużo takich ważkich tematów. Będą poruszane tematy wagi głosu i działalności młodzieży w Europie.
Coś, co, co jest potrzebne. No, będą tematy potrzebne poruszane przede wszystkim. I to jest właśnie network meeting. Oczywiście do tego mm, trzy jakieś tam fajne zorganizowane dla, dla uczestników imprezy, bo, bo cały dzień od dziewiątej do dwudziestej siedząc na panelach dyskusyjnych, to, to naprawdę może mocno wypompować głowy i trzeba się mocno później zresetować, żeby na następny dzień o godzinie dziewiątej rano także być gotowym do, do podjęcia tego wyzwania. I staramy się to wszystko im zapewnić, włącznie z logistyką, wyżywieniem, noclegiem. No i tak właśnie będzie.
Od A do Z organizujecie wszystko, pozyskujecie środki, pozyskujecie osoby, które będą prowadziły warsztaty. No i w takim razie to jest no, kolejne duże doświadczenie, y, które, które gdzieś tam można zdobyć. Powiedz mi, jak to polega, jak rozdzielacie zadania pomiędzy sobą?
No właśnie fenomenem tego wszystkiego jest to, że my jesteśmy w przedziale mniej więcej tam dziewiętnaście dwadzieścia cztery, tak? I yy, ci ludzie tak naprawdę, oni nigdzie się nie uczyli zawodowo jakoś tam tych, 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 tych działań, o których powiedziałaś przed chwilą. To są ludzie, którzy poprzez działanie, poprzez robienie projektów różnej maści, nabieranie doświadczenia właśnie zaczęli się uczyć tego wszystkiego. Później pojeździli trochę na szkolenia, później sami zaczęli już szkolić, tak jak na przykład ja. Ja na początku się uczyłem, ja na przykład na początku zbierałem wiedzę, jak pozyskiwać fundusze, jak dobrze negocjować. Teraz sam szkolę z tego, jak pozyskiwać fundusze, jak dobrze negocjować. Ehm, jak się dzielimy? No dzielimy się zadaniami tak, jak powinno to wyglądać, jeżeli chodzi o taką już formę, powiedzmy, profesjonalnego zarządzania projektem. Czyli jest tam team odpowiedzialny za public relations, jest tam team odpowiedzialny za pozyskiwanie funduszy, za zarządzanie zasobami ludzkimi, jest team kryzysowy, jakiś tam team, to znaczy są ludzie do tego wyznaczeni, tak? No i, i, i te osoby mają za zadanie właśnie zdziałać, zdziałać cuda na swoim, na swoim polu. Tworzymy macierz Gantta, która nam pomaga w tym wszystkim, na, dzięki której możemy sobie ładnie w czasie rozplanować wszystkie zadania i tak dalej, i tak dalej. I dzięki temu wychodzi konferencja, ogromna konferencja, największa w historii tego miasta młodzieżowa konferencja. Eee, co jest, co jest niebywałe, bo tak naprawdę grupa osób, która to robi, na tę chwilę to myślę, że jest nie więcej niż dziesięć. Znaczy, jeżeli chodzi o samo przygotowanie, sam, sam team realizacyjny to będzie około trzydziestu. No i, i w dziesięć osób zorganizować taką konferencję w dziewięć miesięcy ze sponsorami, z bardzo dużymi partnerami. Mamy honorowy patronat prezydenta miasta i marszałka województwa, oczywiście naszego rektora także. Mamy wielu, wielu partnerów, jeżeli chodzi już o sponsorów. Może tutaj nie będę produkował jakiejś reklamy, ale fakt.
Właśnie, ale kiedy ty mi mówisz o sponsorach, no to kiedy ja widzę to wielkie wydarzenie, to są również potrzebne no, potężne środki, tak? Przynajmniej patrząc na nasze studenckie budżety, to środki są naprawdę spore. Co wy oferujecie sponsorom, że oni tak chętnie dokładają się do tej inicjatywy?
No właśnie fenomenem naszej organizacji jest to, że my jesteśmy najtańszą firmą, która oferuje największą paletę z działań P R-owych, reklamowych w mieście. <laughs> Nie ma firmy, która jest w stanie, ja mówię firmą w cudzysłowie, no bo my jesteśmy stowarzyszeniem. Nie ma firmy, która jest w stanie zaoferować takie działania marketingowe i P R-owe jak my za takie pieniądze. To znaczy a, jesteśmy średnio osiem dziewięć razy tańsi. Polega to na tym po prostu, że my jako stowarzyszenie non-profit prowadzimy swoje portale społecznościowe, prowadzimy swoje akcje z naszymi materiałami poligraficznymi, takimi jak są na przykład plakaty czy ulotki. Tam wszędzie umieszczamy naszych sponsorów. Wszędzie. Na okres czasu, jaki będzie już w umowie, tak? I w zamian za to oczekujemy pomocy, czy to finansowej, czy, czy to rzeczowej, barterowej, różnej, tak? Usługowej. I to jest, to jest najlepsze, dlatego, bo to jest, to jest zasada wygrany, wygrany, tak? Tutaj nie ma inaczej. Są sytuacje, gdzie, gdzie sponsor wchodzi w imprezę jakiejś firmy, gdzie tak naprawdę nic z tego nie ma. Wchodzi tylko dlatego, żeby sobie wrzucić coś w koszta. A u nas nie dość, że może wrzucić sobie coś w koszta, to ma taką reklamę, o jakiej mu się nie śniło. Bo my jesteśmy w stanie tak naprawdę wykupić gdzieś tam na przykład powierzchnie nawet reklamowe, czy chodzi mi tutaj bardziej o elektroniczne billboardy miasta, gdzie i zaoferować je za identyczną cenę, ale włącznie z pakietem rocznego na przykład druku logotypu na naszych plakatach, strony internetowej przez rok promocji logotypu i tak dalej, i tak dalej. Łącznie to wszystko to jest koszt niebagatelny, a my dajemy to za, za, za tyle, co by nam wystarczyło na koszta. Dlatego, bo my nie możemy osiągać dochodu.
Kiedy z tobą rozmawiam i opowiadasz o tym, mam wrażenie, że jest w tobie taka duża pasja i że jednak to są umiejętności, które przyszły z czasem. Być może któryś z naszych słuchaczy czy któraś ze słuchaczek chciałaby również zdobyć takie umiejętności, chciałaby się stać bardziej przedsiębiorcza, no bądź mężczyzna bardziej przedsiębiorczy. Czy w takim razie będą jeszcze pozyskiwane nowe osoby do pomocy przy network meetingu?
Naturalnie. W październiku, jak to zwykło, jak to, jak to już tak przywykło u nas w naszej organizacji, będziemy robić rekrutację. Z tym, że tym razem będzie to zupełnie inna rekrutacja niż zawsze. To nie będzie zwykły nabór ogłoszony i tak dalej, tylko będzie to rekrutacja z fajną, nie trudną, ale taką bardziej w formie zabawy rozmową kwalifikacyjną, gdzie chcemy po prostu od początku rozpoznać ludzi. E, ponieważ po pierwsze mamy przed sobą network meeting, przy którym ci ludzie już mogliby uczestniczyć i działać, nabierać nowego doświadczenia, a my musimy się dowiedzieć w bardzo krótkim czasie, w jakiej działce najlepiej by się sprawdzili.
A po drugie, chcemy jak najszybciej, mówiąc kolokwialnie, wyprodukować e, odpowiedzialnych, pełnoprawnych, stuprocentowych członków naszej organizacji, którzy dalej mogą ją pociągnąć już sami. Są w naszej organizacji ludzie tacy jak ja, którzy są już pięć lat i to już naprawdę wystarczy. E, gdzieś tam powinno się to niedługo kończyć. E, nie, ja osobiście nie zamierzam już teraz składać broni, powiedzmy, ale, ale fakt jest taki, że no, przychodzą nowe cele w życiu i są też nowi ludzie i po to oni są, żeby właśnie to przejmowali. Dlatego chcielibyśmy przeprowadzić bardzo taką profesjonalną rekrutację do największej organizacji studenckiej w Europie i jednocześnie na naszej uczelni. Myślę, że mm, znaczy staramy się gdzieś tam już planować to w taki sposób, żeby to było gdzieś około dwudziestego października. I mamy nadzieję, że około trzydziestu, może dwudziestu, trzydziestu osób zrekrutujemy. To jest taki trzeźwy, normalny, fajne obliczenie, gdzie, gdzie, gdzie mogłoby to faktycznie wypalić. Zresztą widać po rekrutacjach do Akademickiego Radia Index, gdzie, gdzie przychodzi naprawdę duża rzesza młodych ludzi, więc tym bardziej chcemy zaproponować ludziom, żeby coś robili, odeszli od komputera i, i przyszli walczyć o własne życie, bo w sytuacji, w której żyjemy, patrząc tak za okno, to, to pokolenie tysiąc pięćset coraz bardziej nam urasta i będzie urastać. Jeżeli ci ludzie do nas przyjdą, to możemy zagwarantować, że do pokolenia tysiąc pięćset się nie zaliczą.
Dobrze, w takim razie, jeżeli kogoś zainteresowało A E Ż, w jaki sposób może się z Tobą kontaktować, no i również gdzie znajdzie więcej informacji na temat organizacji.
Po pierwsze i najważniejsze, nasze biuro w Akademiku Rzepicha na Podgórnej to jest dom studencki numer jeden, pokój czternaście na dole. Druga sprawa to strona internetowa. Można sobie spokojnie wejść a e ż kropka zgora kropka p l. Następna sprawa to Facebook. Myślę, że teraz najpopularniejsze źródło informacji. Tam można do nas pisać. Mamy swój profil na Facebooku A E Ż Zielona Góra, a można spokojnie napisać: cześć, chciałabym, chciałbym przyłączyć się, powiedzcie mi kiedy, gdzie mam się pojawić. To, że przeprowadzamy rekrutację, nie znaczy, że ktoś nie może przyjść wcześniej na zebranie. Oczywiście, że tak, nawet z całą przyjemnością tą osobę przyjmiemy, żeby już słuchała i się wdrażała. No i faktycznie nasze zebrania, które z dniem powiedzmy drugim, trzecim października będą ogłoszone oficjalnie, kiedy one będą się odbywać. Najprawdopodobniej będzie to środa, aczkolwiek nie jestem jeszcze tego pewny.
Dziękuję Ci, Bartek, za rozmowę.
Również.
A my słyszymy się w kolejny czwartek o godzinie szesnastej.